Cześć wszystkim. <clears throat> Chciałbym wam pokazać, powiedzieć na razie, że zmieniłem tą nazwę kanału na Wędkarstwo Lubuskie, bo jestem z tego rejonu lubuskiego, a tamtą nazwę, co ja miałem, to miało dużo osób z tego, co widziałem na YouTube. No, także zaczynamy. Przejdźmy do sedna sprawy. Yy, zrobiłem tutaj yy, połowę zestawu gruntowego z rurką, yy, ze stoperem gumowym i krętlikiem. Zajmiemy się teraz yy, przyponem z włosem na kulkę proteinową firmy Trapper o smaku truskawki. Yy, także weźmiemy sobie żyłkę. O, tniemy, robimy prostą pętlę. O, niedużą pętlę, bo nie trzeba dużej. Mm. O, mamy pętlę. Teraz ja sobie nawlekam taką gumową tuleję czy coś w tym stylu na żyłkę. Później daję na to haczyk od, od ostrza, naplatam na ten. O, zostawiam sobie tam jakąś tam część na kulkę proteinową. Teraz tak, wkładamy żyłkę do strony ostrza. O, to będzie węzeł bez węzła. Tak, i teraz oplatamy z siedem razy. Można więcej oczywiście.
I wracamy kilkoma ruchami i wkładamy żyłkę do środka. Nie wiem, czy to dobrze będzie, czy ja to dobrze zrobiłem, bo dawno tego nie robiłem już, takiego węzła. Bardzo prosty jest oczywiście. Możecie mnie w komentarzach poprawić oczywiście i, i to zmienię. Teraz zawiążemy przypon do krętlika, albo najpierw kulę, kulkę. Przewiercamy wiertełkiem kulkę proteinową. O, przewiercamy. O, teraz robimy tak, że o, łapiemy za żyłkę, zamykamy. No i tu już jest cały zestaw zrobiony. Możecie go robić, korzystać z niego. Także, także cześć.